Ulica Stanisława Pigonia. Kolejny blok na Prądniku Białym. Zobaczymy, czy w tym bloku ostały się gdzieś jakieś licencje. Zobaczymy, czy się uda gdzieś wbić do którejś klatki. Stanisława Pigonia 4, klatka 3 bodajże.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down.
No niestety, tak jak myślałem, LIFTEX. Cóż by innego. Rok modernizacji 2013. Z falownikiem. Nawet celmy nie zostawili. Ulica Pigonia 4, klatka 3. Jest LIFTEX. Zmodernizowany, wymieniony w 2013 roku. Niestety nie opłacało się tutaj czekać. Niestety to nie jest Pachońskiego 4A, gdzie jeżdżą jeszcze licencje. Wyświetlacz już wypalony. Powoli już przestaje działać. Te drzwi to jest porażka. Pojechał sobie. Idziemy do kolejnych klatek. Tu mamy przejścia między klatkami, więc przynajmniej od razu będzie wiadomo, co jeździ.
Hickory dickory dock, tick tock, tick
Klatka druga od razu.
Hickory dickory dock,
I w klatce numer 2
the clock struck two, away she flew.
jest kolejny LIFTEX. A co? Przecież nie osiedlówka. Kolejny LIFTEX jedzie. Również falownik jest. Proszę. Kolejny LIFTEX. LIFTEX na wesoło. O, rok produkcji 1980 był. Przynajmniej jak jeździła osiedlówka, to było. Jeszcze mamy starą naklejkę Urzędu Dozoru Technicznego. LIFTEX z siedzibą ulica Bociana 22, stara siedziba. Modernizacja nie wiadomo z którego roku, ale pracuję sobie tak sobie. Nie jadę na sam parter, od razu na dziesiąte. Zobaczyć klatkę pierwszą i klatkę ostatnią, czwartą. Pewnie jak na Białoprądnickiej 17 również będą tutaj same złomy. Ale miał być to odcinek na wesoło, więc nie będę narzekał. Przynajmniej postaram się nie narzekać. Jest dyszka. Spuścimy tego Liftexa na parter. Te drzwi to jest po prostu... Niemarkowy LIFTEX sobie pojechał na dół. Idziemy do klatki numer 1. Dzisiaj normalnie mam wielkie szczęście do Liftexa. Same Liftexy wszędzie.
Hickory dickory dock, the dog barked at the Clock. The clock struck three. Fiddly dee.
Być może tutaj jest jakaś osiedlówka, ale widzę, że chyba też nie.
Hickory dickory dock.
Że jest kolejny LIFTEX.
Hickory dickory dock. The bear stopped by the clock. The clock struck four.
O, proszę bardzo. Nie ma 80 rocznika. Idziemy sobie na widok zobaczyć. Nacieszyć oko widokiem z tego bloku, ulica Pigonia 4. Tutaj wszystko rozkopane w związku z budową tramwaju na Górkę Narodową. Wszystko tutaj rozkopano. Tu mamy jeszcze bloki, które wystąpiły w odcinku z ulicy Pachońskiego. Tam również jeżdżą same świetne windy LIFTEX.
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Proszę, kolejny LIFTEX. O, ten 2016. Tu jeszcze mamy przyciski takie nowsze. A la Winda Warszawa. Niemarkowe oczywiście. Czyli tu mamy LIFTEX z 2016 roku. Pozostała już tylko jedna klatka. Klatka numer 4, ostatnia klatka w tym bloku, w którym również będzie taki wspaniały LIFTEX jeździł. Na pewno. Skoro wymienili we wszystkich trzech, to w czwartej też pewnie wymienili. Jedziemy na dziesiąte z powrotem. Nie ma co się denerwować, że jest kolejny LIFTEX, bo szkoda nerwów. Szkoda naprawdę pamięci na telefonie, ale jak już tutaj wlazłem, no to jeszcze klatka numer 4 ostatnia i będziemy wiedzieć wszystko już. LIFTEX sobie pojedzie na dół. Włączymy nawiew. Chciałoby się zwymiotować tą windą.
Idziemy do klatki numer 4, ostatniej. Tam również pewnie będzie LIFTEX. Skoro w trzech są Liftexy, to w czwartej też pewnie będzie. Muzyczka do Liftexa. Poproszę muzyczkę do Liftexa.
The bee buzzed round the clock. The clock struck five. She went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Klatka trzecia i klatka czwarta, ostatnia.
Hickory dickory dock, the hen
Tu nawet luksfery zamalowali. Wstydzą się luksfery.
six, oh fiddle six. Hickory dickory dock, tick tock.
Wstydzą się dźwigów licencyjnych, bo tylko zmodernizowali. Ale tu już jest kolejny LIFTEX. Kolejny z kolejnych Liftexów niemarkowych. Idziemy na widok zobaczyć, nacieszyć jeszcze oko widokiem z tego bloku. Bardzo ładny widok. Droga wylotu z Krakowa. Idziemy niestety do Liftexa. No i co? O, namyślił się. Długo musiał myśleć. Długo myślał, zanim się zatrzymał. Rok modernizacji 2015. Czyli wszystko tutaj wymieniono. Zmodernizowano. Ciągle mi się to myli. Modernizacja, rok produkcji. Ale to już jest nowy LIFTEX. No tutaj nie ma nic z ręba. Nawet celny. To jest takie same badziewie jak na Pachońskiego. Na Białoprądnickiej. Kluzeka. Wciąż jeden i ten sam LIFTEX.
No ale on uważa, że to jest modernizacja. Dlatego stare roczniki widnieją wciąż na mapie geoportalu. Patrzcie, jak długo myśli, zanim wypuści. Spółdzielnia. Kolejny LIFTEX. Rok modernizacji 2015. Ulica Stanisława Pigonia, 4 klatki. Czwarta klatka, ostatnia klatka w tym bloku, w którym również dominuje tylko i wyłącznie LIFTEX. A więc na wszystkie 4 klatki sprawdzone. Na wszystkie 4 klatki są tylko i wyłącznie same Liftexy. Także Pigonia 4, spalone miejsce pod względem dźwigowym. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w następnych odcinkach.